Macie dziewczynę, żonę, koleżankę z Azji i chcecie ją sobie sprowadzić na święta albo w okresie zimowym do Polski, do Europy. Z czym to się je? Jakie są z tym problemy? Dzisiaj będzie o tym w odcinku. Zaczynajmy. Witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Rafał Baran, a to jest Życie na Filipinach. No a obecnie życie w Polsce, bo jesteśmy na wakacjach e, świątecznych, można powiedzieć, w Polsce. Tak, jest pięknie, biało i kolorowo. Na dzień normalny, tak poza wakacjami mieszkamy na Filipinach i pierwszy raz, pierwszy raz moje dziewczyny obie, Christine, moja żona, i Emilia e, miały okazję zobaczyć, e, jak tak naprawdę wygląda zima w Polsce. Dlatego em, zebrałem takie pewnego rodzaju przemyślenia na ten temat, bo wiem, że dużo pytań powstaje w komentarzach na temat tego właśnie, jak Filipinki, jak Azjatki, które pierwszy raz przylatują do Polski albo do Europy na święta, na okres zimowy, żeby zobaczyć w ogóle śnieg, jak one na to reagują, z jakimi problemami to się wiąże, no jak się tak naprawdę do tego przygotować. Także zaczynajmy. Ale na samym początku autoreklama. Jeżeli interesuje Was życie na Filipinach, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Jest Was coraz więcej, nas to naprawdę bardzo cieszy. Jeżeli podoba Wam się ten odcinek albo jakiś inny, zapraszam do kliknięcia łapeczki w górę, skomentowania tego filmu, napisania cokolwiek, co tak naprawdę myślicie na temat tego filmu. Oczywiście, jeżeli macie pytania jakieś, piszcie śmiało. Pierwsza, najważniejsza sprawa. Słuchajcie, temperatura. Ja wiem, że wszyscy mówią tak, okej, znaczy wszyscy wiedzą z nas i wszyscy wiedzą na Filipinach i wszyscy wiedzą w Azji i wszyscy wiedzą w Polsce, że w Azji, no w większości tak naprawdę krajów, na przykład takich jak Filipiny, nie ma zimy. Tam temperatura jest zawsze cały rok bardzo wysoka, no czy bardzo wysoka w porównaniu do tego, co jest w Polsce. Wszyscy na Filipinach wiedzą, że w Europie są cztery tak naprawdę e, cztery okresy, cztery sezony, czyli jest lato, gdzie jest, też może być ciepło, ale jest też zima, gdzie może być naprawdę bardzo zimno i temperatura minusowa, więc tutaj tak naprawdę każdy jest do tego przygotowany. Ale nie każdy z Filipińczyków zdaje sobie sprawę, co tak naprawdę zima i zimno oznacza. I może to się wydawać śmieszne, tutaj zatrzymajmy się przy tym temacie, ale moja żona, moja córka, moi znajomi tak samo do tego tematu, słuchajcie, podchodzili, bo może pierwsza taka anegdota. Rozmawiałem ze znajomą i mówię jej, że wiesz, że, no, że lecimy do Polski na święta z Christine właśnie i z Emilią. Ona mówi, o, jak ja kocham niską temperaturę. Ale ja sobie tak w głowie zacząłem myśleć, ale przecież ja nie pamiętam, żeby ta koleżanka kiedykolwiek w ogóle opuszczała Filipiny. Więc myślę sobie, zapytam się jej, no dobra, ale Kiedy byłaś za granicą albo w jakim kraju byłaś, że lubisz takie zimne, niskie temperatury? A ona mówi, no nie, no nie byłam nigdy, ale wiesz, ja uwielbiam, jak jest niska temperatura i tak dalej. Ja mówię, a co to dla ciebie oznacza niska temperatura? Ona mówi, no tak, wiesz, jak na klimatyzacji jest ustawione tam dwadzieścia dziewiętnaście stopni e, i tak temperatura spada do tego, to ja uwielbiam, jak jest tak po prostu zimno. No, no to więc rozumiecie, jak to Filipińczycy rozumieją, co to znaczy niska temperatura. Nie rozumieją tego, że to jest temperatura, która może być ujemna, że woda zamarza tak naprawdę w tym czasie. Znaczy, oczywiście ci Filipińczycy, którzy podróżowali, wiedzą o tym, ale ci Filipińczycy, którzy nigdy nie byli w temperaturze poniżej dwudziestu czterech stopni, a taka jest powiedzmy średnia temperatura w nocy na Filipinach, jeżeli byśmy wliczyli chyba bodajże wszystkie wyspy w koło i tak wrzucili do jednego wora, to powiedzmy, że to będzie dwadzieścia cztery stopnie, że tak temperatura spada do dwudziestu czterech stopni w nocy, że nie trzeba już używać tak naprawdę klimatyzacji, że jest po prostu przyjemnie, rzeźko i tak dalej. No w większości tak naprawdę większych miast temperatura to będzie dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni, czasami nawet no dwadzieścia sześć w nocy. No a w dzień to oczywiście wiecie, na słońce jak wystawicie coś, to się zagotuje, więc naprawdę jest bardzo ciepło. I Filipińczycy nie rozumieją tego, że niska temperatura to jest niska temperatura. To nie jest taka niska temperatura, jaką się osiągnie na Filipinach, tylko się osiągnie niższą temperaturę w Europie i jest, są w stanie tak naprawdę, żeby woda po prostu zamarzła bez żadnego problemu. Trochę się zamotałem na temat tej temperatury, ale wydaje mi się, że mniej więcej to wyjaśniłem. Ale druga sprawa na temat temperatury i tej odczuwania tej temperatury jest też w okresie przebywania, bo wiecie, jedna rzecz to jest tak naprawdę wyjście na pięć minut na niższą temperaturę, e, powiedzmy na jakąś taką minusową, albo na przykład ubranie się ciepło, no i wyjście na dziesięć minut, żeby sobie porzucać śnieżkami. A druga sprawa to jest e, tak naprawdę przebywanie w takiej niższej temperaturze przez cały dzień albo przez większość dnia. To jest ogromna różnica, bo każdy Filipińczyk powie wam, że tak, ja kocham niską temperaturę, ja lubię, jak jest niższa temperatura, ja kocham zimę, albo nigdy nie byłem na, w zimie, ale, ale podoba mi się to, bo chciałbym tego doświadczyć. Chciałbyś tego doświadczyć, ale pewnie przez dziesięć piętnaście minut, a nie przez następne trzy tygodnie. To jest ta właśnie też różnica, bardzo duża. Bo my też tak naprawdę uwielbiamy ciepłą temperaturę, uwielbiamy, jak jest gorąco, jak jest trzydzieści stopni na zewnątrz. Każdy w Polsce, podejrzewam, chciałby, żeby było trzydzieści stopni na zewnątrz. Tylko że wtedy znowu zaczyna się narzekanie, że jest tak ciepło, że fajnie by było, żeby w końcu było troszeczkę chłodniej, żeby... No wiecie, jak to jest. To jest tak naprawdę narzekanie. Ale to nie tylko jest narzekanie wśród Polaków, którzy z tego słyną, że narzekają na wszystko, ale tak samo wśród Filipińczyków. No, im też będzie za ciepło, im też będzie za zimno, no wiecie. Ale na pewno przebywanie w dłuższym okresie na tak niskiej temperaturze nikomu się z Filipin nie spodoba. Bo wiem, porozmawiałem z osobami, które mieszkają w Kanadzie, do tej Kanady też wrócimy i I oni po prostu tak samo płaczą praktycznie, jak widzą, że jest niższa temperatura, bo po prostu jest im za zimno. Kolejny temat, słuchajcie, to garderoba. Garderoba jest bardzo ważna, czyli wszystkie ubrania, które Filipińczycy, Filipinki przywożą do Europy, żeby się ubrać na niższą temperaturę. I tutaj od razu mogę powiedzieć, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent tych ubrań, które one będą chciały przywieźć ze sobą na niższą temperaturę, się po prostu nie nadaje. Na Filipinach ogólnie bardzo ciężko kupić coś na ciepłego. Takiego, wiecie, że to jest na temperatury minusowe, ale na temperatury takie do dziesięciu stopni na plusie. Po prostu takich rzeczy się tam nie sprzedaje, bo takie rzeczy się tam, no, może w jakichś sklepach ukaj ukaj, czyli to jest taki jakby second hand sklep, e, z używaną odzieżą, gdzie można coś kupić takiego bardziej ciepłego, ale w normalnych sklepach po prostu czegoś takiego nie ma. Teraz więcej takich rzeczy pokazało się troszeczkę w, e, Uniqlo, to jest taka sieciówka sklepów bodajże z Japonii, z tego co kojarzę. W Warszawie też chyba taki sklep powstał i coraz bardziej modne to się staje w ogóle w Polsce. No ale nie, nie będzie o tych sklepach. Więc oni mają jakby kolekcję taką, że zwróciliśmy na to uwagę, że tam wszystkie ciuchy można kupić. No ale teraz wyobraźcie sobie tak, moja żona przylatuje na zimę do Polski, więc pozamawiała jakieś tam ciuchy przez internet, gdzieś tam po sklepach coś pokupowała. No i dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego, jak ja to zobaczyłem, to się po prostu nie nadaje na to, żeby to nosić, e, w zimie tutaj. Bo z wyglądu to wygląda, że takie ciepłe ciuchy, ale to są takie pseudo ciepłe ciuchy. Rozumiecie, że to ma tylko tak wyglądać, jakby taką miało coś tam tutaj grubszego, czy takie po prostu takie imitacja czegoś takiego jakby na zimę ubrać, a nie tak naprawdę takie ciepłe ciuchy, które by po prostu tutaj wam wystarczyły. Oczywiście termo, bielizny termoaktywnej czy coś w tym rodzaju nie kupicie na Filipinach. Po prostu coś takiego tam nie istnieje. Więc takie rzeczy, i ja to będę wam rekomendował w stu procentach, lepiej przywieźć tylko coś tam małego ze sobą i tutaj po prostu się wybrać na zakupy pierwszego dnia czy drugiego dnia i pokupować wszystkie ciuchy, bo będą na pewno, to będzie dużo lepsza jakość, dużo cieplejsze będą i będziecie sami widzieć, co tak naprawdę potrzebujecie i to będzie można kupić, podejrzewam, w promocjach, w jakichś takich nawet sklepach tanich, jakieś Pepco czy Lidle, tak jak na przykład my nakupowaliśmy bielizny termoaktywnej tam w tych sklepach po piętnaście złotych, bodajże chyba z trzydzieści złotych za komplet. To jest nic w porównaniu do tego, co bym musiał w jakichś tam galeriach kupować, czy, czy jakieś markowe takie bielizny, co nie ma po prostu sensu, bo my i tak tylko jesteśmy tutaj przez parę tygodni. Ale bielizna, bielizna, że bielizna, w ogóle cały ubiór, słuchajcie, e, kupujcie po prostu w Polsce. I teraz jeszcze też jedna taka przemyślenie, które też e, <laughs> sobie pomyślałem, bo jeżeli na przykład nie poznaliście jeszcze tej osoby, która leci do was, bo też może dojść do takiej sytuacji, że nie ma tej, tej osoby, nigdy nie poznaliście, że nie widzieliście tej osoby, że rozmawiacie z nią po prostu przez internet i Wtedy, moim zdaniem, to jest bardzo dobra opcja, żeby ta osoba po prostu, jeżeli ta osoba wam powie, że na przykład leci do Europy, że tak, tak, wiem, co mam ubrać, wiem, mam ciepłe ciuchy i tak dalej. Poproście tą osobę, żeby porobiła zdjęcia tych ubrań, żeby pokazała wam te ubrania, jeżeli na przykład rozmawiacie z nią na żywo, żeby wyjaśniła wam, co tak naprawdę ona zabiera ze sobą, bo będę miał, <sighs> jestem prawie w stu procentach przekonany, że okaże się, że ta osoba po prostu źle myśli o tym, co ona ma ze sobą wziąć. I to nie dlatego, że, że po prostu weźmie ciuchy letnie, tylko że będzie myślała, że to jest wystarczająco, wystarczające są mu te ubrania, żeby właśnie w zimie się ubrać na przykład w Europie. Więc zweryfikujcie to, pomimo tego, że ta osoba wam powie. Ta osoba najprawdopodobniej nie ma zielonego pojęcia, o czym ona mówi, a może opiera się na tym, co zobaczyła w internecie, albo to, co sprzedawca jej powiedział, że tak, to jest bardzo ciepłe. Bardzo ciepłe jak na Filipiny, a nie jak na przykład na Europę. Po moich dziewczynach tak samo jeszcze <laughs> zobaczyłem, że nie wszystko jest jasne, jeżeli chodzi nawet o, słuchajcie, o ruch. Ruch, tak. Znaczy, może to dziwnie zabrzmi. Pamiętajcie, na Filipinach, tak jak mówiłem już to wiele razy w tym odcinku i pewnie we wszystkich odcinkach, jest bardzo ciepło. Natomiast w Polsce, jeżeli w zimie jesteście, jesteście nawet bardzo ciepło ubrani, to wy wiecie, że powinniście się ruszać, żeby to ciepło utrzymać, żeby organizm wytwarzał ciepło, żeby to ciepło było kumulowane w, w ubraniach, dlatego się ubieramy na, jak to się mówi, na cebulkę. Ale Filipińczycy tego nie wiedzą. Filipińczycy <laughs> naprawdę, słuchajcie, trzeba im było wszystko od początku tłumaczyć. Znaczy ja mówię Filipińczycy, mówię tak samo o swojej żonie i o mojej córce. Dopiero po jakimś czasie ona to zrozumiała, dobra, ubieramy się na cebulkę, bo tak będzie lepiej. Ruszamy się na zewnątrz, żeby było cieplutko, bo wtedy się wytwarza energia, no i, i rzeczywiście nie marzniemy. No i nawet doszło do paru takich <laughs> akcji, że Krystyna powiedziała, że dobra, to ja nie idę na lodowisko, to ja sobie poczekam tutaj. I później po tej godzinie, jak my jeździliśmy, to ona powiedziała, kurde, to lepiej było tak naprawdę wejść na to lodowisko i się delikatnie poruszać, bo by było mi cieplej, niż jak musiałem czekać tutaj i siedząc. No <laughs> dokładnie, no ale jej się nie chciało, no to wyszło jak wyszło. Ale mówię o tym, bo, bo naprawdę takie nawet podstawowe rzeczy mogą się okazać, wiecie, <clears throat> że te osoby sobie z tego sprawy nie zdają, bo tak jak mówię, to jest, słuchajcie, ja nie chcę, żeby to głupio zabrzmiało, ale dla większości Filipińczyków tak po prostu nagle przylecenie, wiecie, z tak ciepłego kraju, gdzie nigdy się tego kraju nie opuszczało i wylądowanie w środku zimy, na przykład w Polsce, tak jak jest teraz, nie wiem, minus parę stopni, to praktycznie jak lot na Marsa. No po prostu wszystko od nowa, czy wszystkiego od nowa trzeba się po prostu uczyć. Dlatego pamiętajcie o tym. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, ale to już o tym kiedyś mówiłem w filmiku, jak byliśmy nawet w lecie, bo w lecie problem ten też występuje. Wilgotność powietrza. W Azji, szczególnie u nas na Filipinach, bo to mam najlepszy przykład tego, jest bardzo duża wilgotność powietrza. I na przykład Filipinki no nie używają tak normalnie kremów, albo nawet ja nie używam żadnego kremu, bo ta skóra zawsze jest wilgotna.
Tutaj w Polsce, słuchajcie, moja skóra zaczyna się praktycznie łuszczyć. Muszę kremu używać codziennie albo dwa razy dziennie, żeby po prostu no, nie była taka sucha. Christine ma dokładnie to samo. Emilia, no Emilia może raczej nie, ale ona ma takie tam różne do kąpieli, wiecie, takie też tam swoje rzeczy, więc to akurat może jej pomaga. Natomiast tutaj skóra, jak od przebywania na zewnątrz, od tego suchego powietrza, to jest po prostu coś niesamowitego. Tak samo zawsze ja powtarzałem, że mam problemy z łupieżem, jak przylatuję do Polski. I to już jest bardziej związane, mi się wydaje, że nie z suchym powietrzem, ale z wodą, która na przykład w Polsce jest no, bardzo kamienista. No, ten kamień się odkłada nawet w czajnikach, to widzicie. Natomiast na Filipinach ten problem w ogóle nie występuje. Tam nie ma czegoś takiego jak odkładanie się kamienia w czajnikach, no bo po pierwsze nie używa się wody z kranu do picia, bo to jest tylko i wyłącznie woda do kąpieli, co też podejrzewam, że ma całkowicie inne właściwości i parametry, no ale nie nadaje się, nie powinna się nadawać do picia, a ta woda, która się nadaje do picia, to jest tak naprawdę woda po części już oczyszczona, więc ona tak samo jest oczyszczona z tego kamienia, z tych innych rzeczy, więc dlatego takie czajniki i na przykład inne rzeczy nie, no to się po prostu tam nie odkłada. I na to też zwracajcie uwagę, kupcie swojej wybrance czy osobie, która przylatuje z Filipin w środek zimy, ale w sumie nawet w lecie, jakiś krem nawilżający. No, no oczywiście to będzie inny krem, krem, jeżeli przyleci w lecie i będą temperatury tylko dodatnie, a będzie to inny krem, jeżeli są temperatury ujemne w zimie, ale to już powinniście wiedzieć, albo zapytajcie się w aptece, żeby po prostu smarowała twarz, bo po prostu naprawdę to jest ogromny problem. Jako ciekawostkę mogę Wam również powiedzieć, bo wracamy do tematu Kanady. Moja żona ma rodzinę w Kanadzie, gdzie, z których bardzo serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że oglądają ten, ten odcinek. <laughs> I obecnie są akurat jeszcze na Filipinach, bo przylecieli na święta. No ale rozmawiali z Christine parę dni temu i właśnie pytali się, no jak Christine w końcu odczułaś tą minusową temperaturę pierwszy raz w Polsce? A Christine mówi tak, no tak, strasznie zimno, po prostu aż niemożliwe, jak to jest, jak to ludzie są w stanie wytrzymać. No oni się pytają, a jaka jest temperatura? A ona mówi, że no minus dwa czy minus trzy stopnie. A oni się zaczęli śmiać, no bo mówią, że a, minus dwadzieścia, minus trzydzieści to dopiero zaczniesz się martwić, a nie minus dwa, minus trzy. No bo oczywiście oni mieszkają już praktycznie na stałe tak w Kanadzie, gdzieś tam na północy. I no i po prostu <laughs> śmieją się z tego, że u nas dopiero to są zimy, a u was to e, co to jest? No ale rzeczywiście to prawda. Jest bardzo dużo Filipińczyków, którzy pracują za granicą, właśnie w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych, e, czy na przykład w jakichś tam innych krajach. Jest bardzo dużo marynarzy filipińskich, to też pewnie o tym wiecie, a jak nie wiecie, to już wiecie, e, którzy też podróżują na przykład właśnie e, no różne łodzie, wiecie, różnie, różnie pływają, ale oni się tym zajmują, więc oni tak samo e, wiedzą, co to znaczy niższa temperatura. I ja pamiętam, że wiele razy, to wcześniej jeszcze siedzieliśmy gdzieś w Dumaguete, jak Christine znajomi przy, przyjeżdżali, którzy też właśnie albo właśnie byli marynarzami i opowiadali, że a, jak to było zimno, że woda zamarza, a ci wszyscy tak siedzą, słuchają i tak, o, ale by było fajnie, ale fajnie, ale chciałem to zobaczyć. No on tak się śmiał właśnie i to to samo powtarzał, że tak, to jest fajne przez pierwsze dziesięć minut, tak żeby sobie zobaczyć, ale później, jak to jest przez kolejny tydzień, zapomnijcie, to już nie ma nic przyjemnego z tego. Dokładnie. A teraz słuchajcie, jeszcze jedna ważna rzecz odnośnie tego, jak tak naprawdę moje dziewczyny postrzegają tą Polskę, szczególnie w okresie zimowym, no bo jak pewnie widzieliście na wszystkich filmikach, wszystko ładnie, pięknie wygląda, chodzimy sobie, oglądamy. No i tak, to jest jedna strona medalu, że jest zima, jest pięknie, no Emilia jest po prostu w niebo wzięta, bo udało się spełnić jej tak naprawdę marzenia, czyli zobaczyć śnieg, pojeździć na łyżwach, porzucać się śnieżkami, co już można powiedzieć po części zostało też spełnione. No jeszcze zostało takie jedno bardzo ważne, które ona sobie z tego sprawę nie zdaje, ale to też się wiąże razem, razem z tym, czyli żeby sobie pojeździć tak naprawdę na jakimś jabłuszku czy na nartach i to pewnie uda się osiągnąć już po nowym roku, zaraz jak pojedziemy z powrotem do Zakopanego, na weekend tak samo. No ale jak one to odreagowują tutaj? No i tak jak mówię, widzicie tylko jedną stronę medalu, że jest po prostu pięknie, bo na tych filmikach wszyscy są zadowoleni, gdzieś sobie tam idziemy, coś oglądamy. Ale poza tym jest oczywiście druga strona medalu, gdzie jest po prostu bardzo zimno i tutaj moje dziewczyny nie są jakimś wyjątkiem w tym wszystkim, tylko tak samo po prostu one odczuwają to zimno, szczególnie Christine. Christine jest osobą bardzo ciepłolubną, chyba tak to powinno się nazywać. I ona po prostu uwielbia ciepło, dlatego niższa temperatura e, <laughs> dla niej, no to jest naprawdę, słuchajcie, to jest duży problem. Ona zawsze, ja to zawsze powtarzałem, ona nawet e, będąc na Filipinach, jak mamy ustawioną u nas w pokoju, tam gdzie śpimy, jest klimatyzacja ustawiona na dwadzieścia siedem stopni, żeby temperatura była zbita do dwudziestu siedmiu stopni i dopiero wtedy <laughs> kładziemy się spać. I to wygląda tak, że ja przy dwudziestu siedmiu stopniach śpię cały odkryty, w bieliźnie dosłownie, w jakichś bokserkach i nie muszę się niczym przykrywać, bo dla mnie to jest taka fajna temperatura. Chociaż jak już jest dwadzieścia sześć, to, to lubię się czymś przykryć. To jest to, to co zauważyłem. Natomiast Christine, jak jest dwadzieścia siedem stopni nawet, to ona śpi pod kocem. Na Filipinach ogólnie nie występuje coś takiego jak taka kołdra, wiecie, taka typowa kołdra, co my to nazywamy kołdrą. Używamy jej przez cały rok, taka po prostu gruba. Na Filipinach przeważnie, żeby, żeby po prostu się przykryć czymś w nocy, to przykrywają się tak naprawdę takim, chyba najprostszej i najdokładniej to można określić, to jest coś takiego jak prześcieradło u nas. I nawet zestawy pościel-, pościelowe, które są sprzedawane nowe, to zawsze jest właśnie prześcieradło, jest poszewka na coś tam tak naprawdę, tylko ta poszewka przeważnie zostaje po prostu pusta. No i są poszewki na poduszki, no i jest cały taki zestaw, ale nie ma czegoś takiego, że taka typowa kołdra, wiecie, że jest w zestawie, albo takiej typowej kołdry to nawet chyba nie wiem, czy w sklepie takim normalnym można kupić. No nikt, nikt na Filipinach czegoś takiego oczywiście nie kupuje.
Więc chodzi mi o to, że moje dziewczyny też naprawdę cierpią z tego powodu, że jest zimno. Oczywiście podoba im się tutaj. Podoba się to, że wiecie, że jest ten śnieg, szczególnie teraz, że można go zobaczyć, można sobie porobić zdjęcia, a zdjęcia są najważniejsze. <laughs> Można sobie ponagrywać filmiki, pokazać, że jest biało, że pruszy, ale to nie oznacza, że cały czas mi się tutaj podoba. Więc jeżeli kogoś sprowadzicie z Filipin czy z Azji tutaj, to będzie dokładnie, podejrzewam, tak samo. Po prostu to jest różnie, wiecie. Nie jest idealnie. To, co też mogę się z wami podzielić taką pewną ciekawostką, anegdotą, która ostatnio wyniknęła, to no, Emilia już praktycznie płynnie mówi w języku polskim. To też zwróciliście na to uwagę. Ja nie twierdzę, że to jest idealnie, nie twierdzę, że można się z nią dogadać na każdy temat. Natomiast na większość takich podstawowych rzeczy to jak najbardziej wszystko rozumie i też odpowie w języku polskim. No więc babcia się jej zapytała, moja mama, to co, Emilka, chciałabyś, żebyśmy przylecieli na Filipiny? A Emilka tak mówi, no jak chcecie, to możecie, jak nie chcecie, to nie musicie. Mniej więcej tak to powiedziała, oczywiście nie idealnie w języku polskim, ale dało się to zrozumieć, że no to tak naprawdę od was zależy, czy chcecie przyjechać, czy przylecieć, czy też nie. Co babcia troszeczkę była w szoku, bo wiecie, no ona myślała, że Emilia powie, tak, oczywiście, przylatujcie, będzie super i tak dalej. No a Emilia tak, no wiesz, to od was zależy. Ale <laughs> później zaczęliśmy się jej pytać, ale dlaczego tak powiedziałaś? Przecież nie chciałabyś, żeby babcia przyleciała. No i chodziło o to, że boi się tego, że jak babcia z dziadkiem przylecą na Filipiny, to ona nie przyleci do Polski, więc Polska jej się naprawdę bardzo podoba. Ona, słuchajcie, zawsze odliczała dni do tego, kiedy lecimy do Polski, więc podoba jej się tutaj, że ma tutaj innych, innych przyjaciół, innych znajomych, że jest tutaj inna rodzina. Ona sobie stuprocentowo zdaje sprawę z tego, że, że po prostu my żyjemy w takich dziwnych okolicznościach, że mamy dwie rodziny w zasadzie po dwóch różnych stronach świata. No i musimy po prostu latać, żeby, żeby wszystkich tak naprawdę odwiedzić. I jej się to podoba, więc ja nie wiem, ja trzymam kciuki za to, że może w przyszłości Emilia, jak już dorośnie, to na pewno będzie sama tutaj latała, odwiedzała rodzinę, jeżeli będzie chciała, a najprawdopodobniej będzie chciała, bo chcemy, tak jak zwróciliście na filmikach uwagę, tak samo utrzymać tą, tą rodzinną atmosferę. Chcemy, żeby nie chcemy się w żadnym wypadku, bo też kilka osób nam chyba próbowało tak wmówić, że my chcemy się oderwać od Polski, że nie chcemy tutaj przylatywać. Nie wiem, no chyba z moich filmików wynika to jednoznacznie, że po prostu my kochamy Polskę. Pomimo tego, że teraz jest zimno, to specjalnie w zimie przylecieliśmy właśnie, żeby dziewczyny tego też doznały. No już wiedziały, że <laughs> następnym razem przylatujemy w lecie, żeby było ciepło. Bo ja nie wiem, czy kolejne takie wakacje w takim zimnym klimacie byśmy wytrzymali. Dla mnie też, słuchajcie, jest naprawdę bardzo zimno.
A jeżeli chodzi o mnie samego, no jak widzicie, teraz sobie sam spaceruję po parku i to nawet nie tylko z tego względu, że chciałem sobie wyjść i nagrać odcinek, który teraz oglądacie, tylko chciałem też właśnie poczuć ten zimny klimat, to pospacerować sobie, posłyszeć, jak ten śnieg się tak naprawdę ugina pod stopami, że to jest coś całkowicie innego, co mam po prostu na Filipinach. Ja wiem, że wracając na Filipiny będę, będę się cieszył, ale będę się cieszył nie dlatego, że zostawiam tutaj rodzinę, czy że nam się tutaj nie podoba, tylko po prostu będę się cieszył, że wracam do ciepłego, bo jednak to ciepło dla mnie no jest zdecydowanie bardziej przyjemne niż, niż takie chodzenie po mrozie, ale brakowało mi tego. I powiem Wam szczerze, że też ja zapomniałem, jak może być zimno. Ja wiem, dalej mówimy o minus trzech czy minus czterech stopniach w tym momencie, ale <laughs> to jest jednak ogromna różnica. I no, brakowało mi tego, chciałbym to, chciałem to poczuć, poczułem to, ale naprawdę z uśmiechem na ustach będę wracał na Filipiny do plus dwadzieścia pięć. I to, moi drodzy, już będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzisiaj był odcinek taki bardziej mówiony, opowiadający o tym, co tak naprawdę się dzieje, jak wygląda sytuacja sprowadzania w zimie kogoś z Azji. <laughs> Jeżeli Wam się podobało, czekamy na Wasze subskrypcje. Jeżeli Wam się podobało, tak samo zostawcie proszę komentarz, czy jest ok. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Ja wszystkie komentarze oczywiście czytam. Za wszystkie bardzo dziękuję, bo tych komentarzy w ciągu ostatnich dwóch tygodni dostaliśmy około chyba trzech tysięcy. Tak. Ja wszystkie przeczytałem, większość przeczytałem, dziewięćdziesiąt procent przeczytałem. Jeszcze na nie wszystkie nie odpowiadałem, bo po prostu to jest praktycznie niemożliwe. Musiałbym siedzieć dwa razy dłużej nad samymi komentarzami i odpisywać na nie, niż nagrywać te filmiki i spędzać czas z rodziną, ale wszystkie komentarze są na pewno przeczytane i nadrobię to, obiecuję, i będę starał się na nie systematycznie tak samo też odpowiadać. Jeżeli się jeszcze podobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, to nam bardzo pomaga rozwijać kanał. No a tutaj oczywiście macie dwa filmiki do naszego kanału. Tych filmików pewnie jeszcze nie widzieliście, więc zachęcam do kliknięcia i oglądnięcia kolejnego. Pozdrawiam bardzo serdecznie, no i do zobaczenia za kilka dni. Pa!